Yo, siemaneczko, z tej strony La Informatyka, a to jest pierwszy odcinek z mojego drugiego kanału. Dzisiaj omówimy, jak wzrosły i spadły ceny kart graficznych w roku 2021. To będzie dokładna analiza również opłacalności i dostępności sztuk, a dokładnie będziemy sprawdzać ceny AMD Radeona RX serii 6000 i Nvidia GeForce RTX serii 30. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zostawcie suba i łapkę w górę, a bez przedłużania mogę zacząć. 17 stycznia 2021 roku widzimy, jak ceny kart graficznych jeszcze były bardzo przyzwoite, a opłacalność Eternuma była praktycznie nieopłacalna. Ale 22 za to stycznia już ceny trochę wzrosły z opłacalnością Eternuma. No i tak 14 lutego ceny kart graficznych wzrosły, no spadły leciutko, a ich dostępność spadła naprawdę bardzo nisko. Za to opłacalność Eternuma była praktycznie zerowa. Nie wiadomo, co to była za sytuacja. A w 24 praktycznie nic się nie zmieniło. Jedynie skoczyły ceny, opłacalność Eternuma i dostępność sztuk też spadła. Nie wiadomo czemu. 18 marca ceny kart graficznych obydwu i ich dostępność wraz z opłacalnością Eternuma naprawdę wzrosły. Z 184% 231, ze 165 188. 19 kwietnia widzimy, jak ceny naprawdę podskoczyły ze 188% do 204, z 231% do 239. Nie był to największy skok, ale i tak całkiem dużo. 2 maja za to ceny kart graficznych były już na progu normalności. Ich dostępność też była nie najgorsza, a opłacalność Eternuma była dosyć wysoko. Bo 16 maja Warreny z 247% do 318, a z 216 nie wiadomo czemu ceny AMD Radeonów RX 6000 spadło. Ja wam powiem czemu. Bo w tamtych latach wyszedł jeden z tych słabszych Radeonów serii 6000, którego cena spadła, bo się nie dało na nim kopać różnych kryptowalut. Dlatego ceny ich spadły.
Potem 30 maja ceny znacząco spadły, a opłacalność Eternuma też znacząco spadła, a dostępność kart graficznych znacząco wzrosła. Ceny AMD Radeonów zaczęły już naprawdę szybko spadać. 20 czerwca widzimy, jak ceny kart graficznych były już całkiem normalne. No, a potem czekajcie. A za to już 4 lipca ceny kart graficznych naprawdę już były całkiem normalne, nadal tak nie niskie jak wcześniej. 18 zaś ceny lekko wzrosły. I tak, a potem leciutko spadły 8 sierpnia, 29 nadal spadły, ale za to ceny tych Radeonów nadal się dziwnie wahały. 19 września ceny kart graficznych już naprawdę były bardzo niskie, ale leciutko po prostu wzrosły. Za to ich dostępność była bardzo wysoko, a opłacalność Eternuma niestety też tak wysoko. 10 października ceny ich nadal leciutko wzrastały, a dostępność kart graficznych leciutko wzrosła. Za to opłacalność Eternuma leciuteńko po prostu spadła. 31 października widzimy, jak no, ceny naprawdę były już na progu, znowu były na progu normalności, bo potem już wzrosły do tych, jakby można powiedzieć, początków, no końca tego naprawdę ogromnego kryzysu. Gdy 21 tego, no wiecie, jak 21 października ceny kart graficznych były ultranormalne, no ale nadal całkiem wysokie. 12 grudnia, a czy no tam wcześniej 21 listopada ceny kart graficznych były całkiem wysokie, a 12 grudnia leciuteńko nadal wzrosły.
Już mamy rok 22 i 2 stycznia 2022 roku widzimy, jak ceny kart graficznych znowu spadły, a 23 już są na progu normalności. Czyli znaczy, że możliwe, że za kilka dni będzie się najbardziej, bardziej opłacać kupić jakąś kartę graficzną, bo wtedy ich ceny naprawdę będą normalne, a opłacalność Ethereum widać, że znacząco spadła. Ja nie wiem, co się dzieje w tym świecie kryptowalut, ale nie wiedziałem, że one aż tak bardzo będą wahać się cenowo. Myślałem, jak usłyszałem, że zaczął się już kryzys kart graficznych, to chciałem właśnie sobie kupić jak najszybciej jakąś do komputera, ale już było za późno. No, dziękuję, że oglądaliście ten filmik do końca, a więc do zobaczenia.